Cześć, siemano, wirtualni wędkarze. To znowu ja, Muszka w Austrii. Trochę lodu przyszło, trochę śniegu. Nad jezioro, nad rzekę już się nie chodzi. Trzeba usiąść przed komputerem i pograć trochę w Fishing Planet. Korzystając z okazji, że utknąłem na rzece Tyber, mogę powiedzieć, ta rzeka to jest tak jak Fiat, gówno wart. Ale to nic. Utknąłem tutaj. Nie łowi mi się przyjemnie, nie łowi mi się fajnie, nie lubię tej rzeki, ale pokażę Wam kilka fajnych miejscówek. W tym odcinku będą to tylko i wyłącznie miejscówki na pstrągi. Jeśli będziecie chcieli miejscówki na brzany, to piszcie tutaj w komentarzu pod filmem go go brzana. Jak będziecie chcieli na inne ryby, to po prostu piszcie w komentarzu, jakie ryby chętnie zobaczycie jeszcze łowione na tym akwenie. Będę tu jeszcze na pewno, myślę, do wtorku. Dzisiaj mamy sobotę, więc połowię jeszcze trochę. Nagram trochę materiału. Wszystko zależy od Was, jaki to będzie materiał. A teraz przechodzę od razu do filmu i będę omawiał miejscówki na pstrąga. Po pierwsze, kamienisty Tyber. Ruszamy tutaj. Tutaj sprawdzają się głównie metody spławikowe oraz metody gruntowe. Moja ulubiona to gruntowa, ze względu na to, że mogę <clears throat> rozstawić sobie tutaj podpórkę na trzy wędki i zaczynamy polowania. Zobaczcie, tutaj jest jedno miejsce, drugie i tak naprawdę ten cały tutaj pas to trzecie miejsce, gdzie można złapać przeróżne pstrągi marmurkowe i tym podobne. Zobaczcie, tutaj mam zaznaczone markerami pstrąg europejski, pstrąg marmurkowy, lipień również tutaj wpada. I co jeszcze tutaj mamy? Również pstrąg marmurkowy. Oczywiście wiadomo, mógłbym Wam, pewno wielu z Was już zna miejscówki podstawowe, czyli tutaj, zobaczcie, tutaj pod tamą, raj spławikowy i federowy. <clears throat> Tutaj wszyscy łowią, każdy to zna i dla mnie jest to strasznie nudne.
I dlatego ja lubię eksperymentować, trochę spacerować, szukać innych miejscówek. Przynęty, jakich będziemy używać, to naturalna ikra, sztuczna ikra. Można od, jakby to powiedzieć, od biedy stosować małe żywce, również krwistą przynętę, jak i wszelkiego rodzaju jętki, koniki polne, świerszcze. To nasze pstrągi uwielbiają i na to będą brały. Tutaj mamy jedną miejscówkę. Szczerze polecam ją w godzinach od porannych do godzin wieczornych. Wieczorami i w nocy ryby słabiej biorą. Teraz idziemy na następną miejscówkę, przeznaczoną pod spinning. <coughs> Tutaj Wam pokażę, musimy do niej dojść. Naprawdę są fajne miejscówki, grzechu warte. Warto tutaj popróbować. Jakie przynęty spinningowe Wy zastosujecie, to zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja mam kilka swoich ulubionych typów, zaraz Wam pokażę. I teraz tak jak tutaj zaczynają się te kamienie, ten pas kamieni, tutaj widzicie już od razu ryba nam się jakaś rzuciła. Tu wszędzie między tymi kamieniami sobie rzucajcie, róbcie sobie maraton, na przykład 3 rzuty tu, 3 rzuty tam i cały ten pas tutaj możecie sobie spokojnie spacerować, próbować. <clears throat> Nawet jeszcze tu na tym pasie też również idzie coś złapać. Powiem Wam, pstrągi marmurkowe są dosyć silnymi rybami. Ten sprzęt, co tutaj mam w tym momencie, jest to kij do 4 kg, kołowrotek do 3 kg i linka do 3,5. Są stosunkowo mało wytrzymałe na to. Powinniście mieć troszeczkę mocniejszy sprzęt, ponieważ czasem Wam uderzy boleń i wtedy się robi wesoło. Jak już Wam wejdzie boleń, to już naprawdę Wasz sprzęt może ucierpieć, bądź też jakiś większy kleń. Kleń również potrafi dosyć walczyć i robić wywijasy z Waszym kijem i możecie go szybko uszkodzić. Moje ulubione przynęty to jest tak, blacha wąska siódemka, wszelkiego rodzaju nanoobrotówki, obrotówki <coughs> i blacha wąska bez zadziorów. To są podstawy. Tutaj fioletowa, czarna, tak jak stosuje się na sandacza. Nanoobrotówki bez zadziorów. To jest moja podstawowa, pierwsza miejscówka dotycząca pstrągów i przedstawiłem Wam właśnie jedną miejscówkę, gdzie możecie łowić sobie spokojnie na grunt oraz spławik, druga kawałek dalej do aktywnego wędkowania spinningowego, aby Wam się nie nudziło. Następne miejsce to gdzie strumyk płynie zwolna, a nad nim szumi gaj. Czy las? Jakoś tak. Bardzo prosto.
Typowo gruntowe miejsce. Możecie tutaj sobie, tu praktycznie cały ten pas, wszystko to możecie sobie obławiać. Przynęty, jakie będziecie stosowali, <coughs> to są te same co na poprzednich miejscówkach. Również możecie się posiłkować. Tak naprawdę jak wejdziecie sobie tutaj i będziecie widzieli, dajmy na to pstrąg europejski, krewetka, małe żywce, sakiewka ikry, ważki, jętki, naturalna ikra. Czyli to, co powiedziałem. Krewetka, małe żywce, sakiewka ikry, ważki, jętki, naturalna ikra. Krewetka dosyć drogo wychodzi i jest jej szkoda. Dobra, to mamy to. Nie będę Wam pokazywał, jak ja wędkuję, bo to jest bez sensu. Nie ukrywajmy tego, że teraz będziemy siedzieć i ja Wam będę pokazywał 40 minut, jak to się łowi. I tak Wam już dałem gotowy spoiler, gdzie łowić, w jakich godzinach. Tutaj na tej ostatniej miejscówce możecie próbować łowić pstrągi od wieczornych do nocnych. Tam też również się one pojawiają, żebyście nie mieli pustych nocek. To byłoby wszystko z mojej strony. Jeśli Wam się podobał materiał, zostawcie lajka pod nim, walnijcie jakiś komentarz, nie zapomnijcie o subskrypcji i do zobaczenia.